Cześć, jestem Konrad i witam Was na moim kanale Tarexonsen oraz opowiem Wam, dlaczego pracuję nad dwoma filmami na YouTubie w, w Clipchampie. Jeden film chciałem zrobić o Ricku i Mortim w sezonie pierwszym części drugiej skrótu fabuły. Zostały mi tylko dwa odcinki i nie skończyłem je napisać. A zatem ten drugi film będzie opowiadał o nerdach, filmach i seriach animowanych. Te, które znalazłem bez sztucznej inteligencji, więc film pojawi się dopiero na moim kanale też, ale będę jeszcze montował i stworzył miniaturkę do filmu. Co ja wygaduję. Wiecie, widzowie, u Ricku i Mortim zostały mi tylko dwa ostatnie odcinki, czyli sezon pierwszy dziesiąty i sezon pierwszy jedenasty. Po zrobieniu skrótu fabuły Ricka i Mortiego mogę, na, mogę zrobić jeszcze zrobić kolejny skrót fabuły, na przykład analizę Rai i Soniego Smoka, o której mało kto słyszał i mało kto był w kinie. Dobrze, będę robił recenzję Rai i Soniego Smoka, czyli jed, jedną z mniej znanych produkcji Disneya. Mój tata skończył narysować Yuki Cross. Zapytałem czata G P T, w jakim stylu tą postać narysował i to jest styl manga anime szkicowy, realistyczno-liryczny. Czyli połączył dwie style naraz z trzecim stylem szkicowym. Czasami pytam czata G P T, jak, w jakich stylach, w jakich stylach ja rysuję moje własne postacie i mi wychodzą później w stylu kreskówkowym. Jest półrealistyczny, nastrojowy i liryczny.
O, oczy nie, przypomina, nie przypominają. Oczy nie przypominają mi mangowe. Włosy średnio wyszły. Mundurek jest ok. Ale ocenę dla taty rysunku dam zatem sześć i pół na dziesięć. Tak prezentuje się ocena krytyczna krytyka artystycznego dla rysunku mojego taty. Dałam, dałam dla niego sześć i pół na dziesięć. Prawie idealny. A teraz będę komentował bardzo popularną australijską bajkę dla małych dzieci Blue. O przygodach Blue Łączki z rasy Blue Heeler. Wiem, że bajka dla małych dzieci zdobyła dużą popularność na całym świecie. Weźmiemy kilkanaście odcinków do obejrzenia. No dobrze powiedziałem, weźmiemy kilkanaście odcinków do obejrzenia. Mama! Tata! Bingo! Blue! Jak czyli mogłaś zgubić własne pranie, które bawiły się twoje dzieci? To nie ma sensu. Teraz ten odcinek Blue będzie się nazywał Huśtawka. Brzmi ciekawie.
Huśtawka.
Nie oglądałem Blue, ale pierwszy raz oglądam i komentuję bajkę dla przedszkolaków.
Ciągnij za rękę.
Bungee, jak mogłeś
Tak, masaż tajski. O, rewelacja.
zabrać miejsce Bingo z huśtawki? Hm, nieważne. A wy, siostrzyczki, robiłyście dla niego masaż tajski. Zaprosiłyście Łatkę, swoją koleżankę,
Pomóż nam go zhuśtawkować. W porządku. <laughs> Teraz to już na pewno okaże się lżejszy wielki tato.
która jest dalmatyńczykiem. Chciałyście, żeby tata był lżejszy na tej huśtawce. A teraz sprawdzimy, jakie zwierzęta mogły pomóc y, głównym bohaterkom na tej części do zabawy. Dojdziemy potem. Jeszcze zaprosiłyście Koko.
U?
kolejną koleżankę do tej huśtawki, żeby wasz tata by był lżejszy. Ciekawe, jak w Gumballu by to wyglądało, gdyby Richard kąpał się w gorącej wannie. Gdzie tytuł odcinka brzmiał z Gumballa sezonu trzeciego hasło.
Gorące!
Jeszcze wziął, wzięłaś wafla tego jamnika, który jest elastyczny, jak elastyna z i nie ma mocnych. Przepraszam, to nie ta bajka. Bo elastyna z i mocnych jest postacią Disneya i Pixara.
Dlaczego huśtawki?
To niedorzeczne. Tato Blue. Teraz leżysz na huśtawce i nie chcesz złazić z tej huśtawki dla dzieci. A przy... przyjaciele utknęli na tej huśtawce i są lżejsze. Albo wezmę fragment z biura. No God, please no.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Tak się kończą dobre zakończenia, jak Pompi dołączyła do reszty przyjaciółek. Do reszty przyjaciółek. A Bungie stał się lżejszy na drugiej huśtawce. Co? To tylko mój komentarz. Zatem obejrzeliśmy odcinek Blue o huśtawce i na razie trzeba się dzielić z huśtawką z innymi osobami. A twórcą Blue jest... Sprawdzimy, kto jest twórcą Blue. Jest Joe Brumm. To ten twórca stworzył popularną bajkę dla małych dzieci, dla przedszkolaków. I Bluey stała się kultową postacią i zdobyła nagrodę Emmy w dwa tysiące dziewiętnastym lub dwa tysiące dwudziestym roku. Następnego dnia znalazłem kolejny odcinek Blue. Co dwie nianie to nie jedna. I teraz dowiemy się, na czym polega ten odcinek. Prawdopodobnie o opiece sióstr Łączek. Dobrze, zaczynamy komentować kolejny odcinek. A ja robię shortsa jako mema z, z tej samej bajki na social media. Czemu Radio nazywałeś Blue niebieski? Bo Blue Łączka jest dziewczynką, a nie chłopcem. Też myślałem, że tytułowa bohaterka była chłopcem, a teraz odkryłam, że jest dziewczynką. I przyjechałeś, by zaopiekować się Blue i Bingo. Jak nie będzie Chili i Bandziego. I przyszła matka chrzestna Blue, Fryzia, która miała okazję poznać jej wujka Radzia ze strony Bandziego Łączki. A teraz siostry będą pod opieką wujka i matki chrzestnej. Tak komentuję bajkę dla dzieci.
Już wiem, może zagramy w dwadzieścia pytań.
Ciocia Fryzia wymyśliła pomysł na nudę dla Blue i Bingo jako granie w grę dwadzieścia pytań,
Zadajecie nam pytania dotyczące naszego świata, a my na nie odpowiadamy.
Zacznij.
gdzie oni mają odpowiedzieć na pytania, które są zadawane przez jedno, jednego psa i drugiego psa. U nas to ludzie, jedne, u nas to ludzie, gdzie ludzie muszą zadawać dwadzieścia pytań, a ludzie odpowiadają na nie. Jednak Blue i Bingo nie znają ich tak dobrze, ponieważ jeszcze ich nie widzieli zbyt często.
Dlaczego ty nie masz żony?
O, że nie mam żony.
Zadaliście dla nich
No to masz
Cóż,
masę pytań.
Więc pytam, dlaczego nie masz żony?
Pytaliście waszego wujka, czy ma żonę i nie ma żony.
Eee,
Pytaliście jeszcze Fryzie, czy miał ukochanego, miała ukochanego, bo to jest dziewczyna. Ale już zerwała się ze swoim byłym. Pytałyście się jeszcze, czy oni chcą mieć dzieci i odpowiedzieli, że tak. Może weźmiemy inną scenę, na przykład weźmiemy, gdzie pojawi się ta scena z ze Zwierzogrodu, gdzie owcunia chciała zastrzelić wszystkich drapieżników. Tak powiedziała prawdę do protagonistów animacji Disneya.
O, Nick! Tak! Błagam! Jakiś zdziczały lis grasuje po Muzeum Historii Naturalnej. Posterunkowa Hobbs jest ranna! Pośpieszcie się!
Nie, Nick, nie rób tego, nie daj się.
Och, ależ on nic nie poradzi. No bo jak? Skoro drapieżniki są genetycznie zaprogramowane i krwiożercze z natury.
Nasi bohaterowie pobawili się z wujkiem i ciocią Myś Światełko na dworze z powodu na to, że trzeba włączyć latarkę i trzeba naśladować myszkę lub kotka, żeby złapali światło. Na przykład jak, jak ludzie włączają laser dla kota do zabawy, żeby kot pobawił się laserem i musi go złapać.
Waży?
Potem psy próbowały wziąć
Tak, ale kilka sekund i przywykniesz.
córki i umieścić na suficie, czyli córki Bungiego i Chili, którzy już pojechali. Jak w Simpsonach było, gdzie Homer trzymał świnkę Spider-Chroma na suficie. Bo Simpsonowie to jest bajka dla dorosłych od dwunastego roku życia. A mówię o Simpsonach w wersji kinowej, gdzie Marge pytała ich Co, co robią plamy na suficie?
A skąd się wzięły ślady świni na suficie?
Spider chrum, spider chrum, robi tupu tup jak to spider chrum. Kto by sieć chciałby mieć, dobry żart, świnki wart. Oto właśnie łun to spider chrum.
Wtedy książę znokautował smoka jednym lewym księciowym.
I tak opowiadali swoim bratanicom bajkę o księciu, ciągle tą samą księżniczkę, która mieszkała na zamku i była uwięziona przez smoka.
Księżniczko, uratowałem cię! Teraz weźmy ślub.
I księżniczka nie chciała wziąć ślubu od księcia, bo wolała czytać spokojnie lekturę. Niestety zawsze są takie bajki, gdzie są dobrzy książęta i źli książęta. Są w bajkach dobre księżniczki i złe księżniczki. Wiem, że w Blue fabuła toczy się inaczej niż że ze Zwierzogrodzie, czy Sing albo w głowie się nie mieści, gdzie mamy radość, która próbuje obu- która próbuje obudzić razem z smutkiem i bimbongiem Riley ze snu, żeby powstała jawa, jako sen na jawie. W przebraniu psa.
Ej, Riley, to ja!
Nie kręć się, przestań! Smutna! Zniszczyłaś cały sen, nie strasz jej! Ale tu działa. Wow.
Ryzia i ba- Radzio. Trochę się mylę z młodszym, jego młodszym bratem Bandzim. Oni kładli Blue i Bingo do łóżek.
Dobranoc, Bingo. Podobało ci się?
Fryziu, będziecie oglądać telewizję, jak tylko zasnę, prawda?
Blue nie chciała, żeby ktoś z nią się zaopiekował.
Nie, nie musimy oglądać.
Wspominała swoją babcię Krysię, która była na noc i telewizor był włączony.
Dokładnie, skończę praktycznie na ten jedyny.
Oraz w nocy w pełni księżyca lub
Inne szampony się nie umywają.
Ten szampon to bomba, ale odżywka niespecjalnie mi podeszła.
pół księżyca
No, mnie też nie, ale no wiesz, na puszące się włosy nawet pomaga.
wujek i jego ukochana oglądali niebo i rozmawiali ze sobą. Blue była taka zadowolona i poszła spać, że miała szczęśliwy dzień pod, opie- pod ich opieką.
Zatem oglądaliśmy kolejny odcinek. Odcinek był rewelacyjny i nauczyliśmy się nie zostawiać na noc bez rodziców, tylko z opiekunami do dziecka. Zatem obejrzałem właśnie Blue i Blue jest spoko, jednakże po dwóch odcinkach będę robił więcej filmów, gdzie komentuję bardzo popularną bajkę dla małych dzieci lub zrobię analizę Ricka i Mortiego jako drugą część sezonu pierwszego. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o moim, moim oglądaniu i komentowaniu Blue i wbijajcie na Discorda, na mój serwer Kawiarenka Konrada, żebyście nie byli, żebyście byli, byli na bieżąco. Ja się z wami żegnam i do następnego usłyszenia. Cześć!